Siema, w tym odcinku będę nagrywał z Bubblegum Simulator Infinity, bo wyszła jakby taka część druga tego. No i w- nawet mi się podoba gameplay, już sobie chwilę tutaj pograłem, odbiorę sobie tutaj gifta. Jestem już nawet tutaj dobry w tą grę, ale oczywiście da się to ulepszyć, te statystyki. Mam autoklikera tutaj do klikania oczywiście. No i tak, mam tutaj do otworzenia parę chestów, bo ogólnie kupiłem sobie trochę kluczyków, żebym specjalnie mógł otworzyć chesty. Mm, Te Royal, więc, znaczy nie Royal, tylko Golden i Royal też. Więc sobie to zbierałem trochę i potrzebuję właśnie to teraz znaleźć, bo podobno tutaj są takie, o, i tutaj jest jakiś gift. Po prostu tutaj są takie porozrzucane, takie wysepki są, co nie? Można je znajdywać sobie. Ja potrzebuję znaleźć z tymi chestami tego. No więc teraz sobie tego poszukam. Tutaj jest space, świat. Tu jest chyba jakieś jajko. O, tutaj jest Royal Chest chyba tak w ogóle. Nigdy nie widziałem Royal Chesta przed tym, no więc raz widziałem tylko tego Golden. No więc mi się trochę tego nazbierało. Ale jest, tutaj jest taki dobry megapecik. Chciałbym go, ale mi się pewnie nie uda go zdobyć. Chociaż <clears throat> ostatnio jak grałem w tę gierkę, otworzyłem sobie parę tych jajek. Gdzie tutaj ten sezon, tych sezonowych jajek takich, sezon jeden. I wyleciał mi właśnie, wyleciała mi legenda. Nie otwierałem tego dużo, ale myślę, że dobry drop. Tutaj już mi ten golden kluczyk wyleciał. Dobra, kolejny. I to wszystko. I teraz muszę poszukać tych golden. Jak chcecie więcej odcinków z Bubblegum Simulatora, to napiszcie w komentarzach. Bo jak będzie update, to pewnie coś nagram z tego. Ale zastanawiałem się, czy jeszcze, czy nie nagrać Dead Rails z kolegami.
No bo właśnie taki pomysł mi kolega dał, żeby Dead Rails nagrać. Ale jak chcecie, to możecie powiedzieć. Ja nagram z kolegami, jak gramy w Dead Rails, bo był update ostatnio. No i właśnie ja nie grałem zbytnio Dead Rails. Od jakiegoś czasu to po prostu mi się trochę znudziło. Bo ludzie nadal w to, dużo ludzi bardzo gra, ale im się to nie nudzi po prostu, co nie? Ja nie wiem jak. Bo mi się to znudziło. Ale bym jeszcze nagrał z tego odcinek, jakbyście chcieli. To jest to jajko takie, które daje ileś tam szczęścia. Nie mogę tych chestów znaleźć, no. Ale trudno. Muszę sobie tego poszukać. O, jest! Tutaj jest ten chest i ja mam tych kluczyków bardzo dużo. Nie! Ja nie mogę. Dobra. dziewiętnaście kluczyków i takie dwa mystery boxy. Więc pierw sobie tutaj otworzę to. Dwa takie. No i nic zbyt niedobrego. Ale teraz będę otwierał te golden chesty. No. Na razie mi słaby lód leci. W ogóle tutaj też chciałbym tego peta bardzo, ale mi nie wyleci raczej. Oczywiście, żebym chciał najbardziej tego peta, no. Spróbuję też zdobyć najlepszą gumę za trzysta pięćdziesiąt milionów kasy. Ale to się tam uzbiera, wystarczy, że się odpali jakiegoś boosta na coiny i się zacznie to zbierać i się to szybko uzbiera, co nie? Więc to wcale nie zajmuje tak dużo czasu, żeby to uzbierać. <clears throat> No, w ogóle to mi ten Royal Kill wyleciał. Jak coś, to ja się tam wrócę. Dobra, chyba mój ostatni to był. Tak, mój ostatni. W ogóle to jeszcze te mystery boxy mi wyleciały. Więc dobra, otwieram je. I kolejny Royal Kill. Key. Dobra. Sobie tam spadnę. Nie wiem czemu. Tak mi się bardziej podoba. Ale leci się długo.
No. Tutaj jest kosmos i to jest tutaj. Ta. I jej dwa takie skrzyneczki mogę sobie otworzyć. Dwie takie skrzyneczki. I te mystery boxy sobie też będę otwierał. No dobra, mogę jeszcze otworzyć sobie takie dwa mystery boxy. Może mi coś wyleci. Może. Nic z tego dobrego zbytnio nie leci niestety. No ale trudno. O, ta gra, ja kocham tę grę, ona jest fajna. Mogę sobie w nią tutaj zagrać. Dobra, już mam sto. trzy miliony coinów dostanę. Jestem super dobry w tą gierkę. Nie, dobra. Nie udało mi się. Nie no, nie jestem aż taki dobry. Ale podoba mi się ta gierka. Dajcie też znać, czy nagrywać więcej odcinków z tej wioski, bo ostatnio była w ogóle kłótnia, bo każdy chciał mieć swoją wioskę i opuścić tą główną, gdzie tam wszystko takie jest, na przykład to boisko, co mi tam ktoś mówił i w ogóle te wszystkie rzeczy, gdzie tam budowaliśmy, to każdy chciał opuścić tamtą wioskę i sobie stworzyć swoją własną i no, była mała kłótnia tam, nie wiem, czy to nazwać kłótnią bardziej, czy jakimś sporem. Po prostu każdy chciał mieć swoją własną, co nie? I teraz każdy chce, nie no, nie każdy na tym serwie, ale większość chce po prostu uratować tą wioskę, bo nikt tam w ogóle nie chodził na tą główną wioskę. No i teraz było takie coś, że ym, jedna osoba z tej wioski powiedziała, żeby po prostu zniszczyć tamte inne wioski, które sobie właśnie inni specjalnie zrobili, żeby zrządzić. Tak o. Nie wiem, jaki to ma sens. Opuszczanie wioski. Tylko po to, żeby tak o sobie rządzić, co nie? Żeby mieć własną i sobie rządzić. Ja też sobie zrobiłem taką jedną, ale ja tam dosłownie nic nie robiłem, co nie? Ja tam miałem wioskę i nic nie robiłem tam. Możecie powiedzieć, czy chcecie więcej odcinków z tej wioski.
Ale zobaczymy, czy to się nie rozpadnie w ogóle, bo to się zaczyna trochę rozpadać ta wioska. Normalne, te serwery trwają chwilę, a później się to po prostu wszystko kończy. No, ale ten serwer przetrwał już miesiąc, więc nie wiem, czy ktoś go będzie chciał tak w ogóle zniszczyć, co nie, bo dzisiaj jest jakieś... W sumie jutro będzie równy miesiąc, co nie, ale dzisiaj po prostu na przykład jakiś park rozrywki, my tam mamy dużo rzeczy i można wejść za friko po prostu, bo mamy tam własną walutę na serwie. A tak jakoś sobie powiedzieliśmy, że a, zrobimy walutę, żeby po prostu nikt nie miał za darmo, bo każdy tam lubi budować na tym serwie, co no, na przykład parki rozrywki i w ogóle, i potrzebowaliśmy jakiejś, jakiejś waluty, żeby po prostu można było płacić nią, co nie? No. Ja myślę, że ten serwer się tak szybko nie rozpadnie. Przez te dwa dni chociaż przetrwa. Mam taką nadzieję bynajmniej, że ten serwer przetrwa, ale dajcie znać, jakbyście ch- chcieli więcej takich odcinków z tamtego serwa. Jak chcecie, to możecie po prostu napisać w komentarzach. I ja po prostu zobaczę te komentarze i zdecyduję. No więc to by było wszystko na ten odcinek. Może jeszcze więcej nagram z tego. Może. No. I to będzie na tyle na ten odcinek. Cześć.